Zaczekaj, nie zabijaj mnie, poddaję się!
Zacznij gadać, potrzebuję informacji. Mądre posunięcie.
Gdzie jest ta kwarianka?
Nie ma jej tutaj, naprawdę nie wiem, gdzie jest.
Na chuj nam on teraz. Pozwól mi go zajebać.
Czekajcie, czekajcie, nie wiem, gdzie jest Kwarianka, ale wiem, gdzie można ją spotkać. Nie ma jej tu, bo powiedziała, że będzie rozmawiała tylko z samym handlarzem cieni.
Osobiście? Ja pierdolę. Nawet mnie wynajął przez pośrednika.
Wiem o tym. Nikt nigdy nie spotyka się osobiście z handlarzem cieni. Nawet ja nie znam jego prawdziwej tożsamości. Okłamałem ją, że zorganizuję spotkanie.
O ty, oszuście jeden.
Kiedy zjawi się w umówionym miejscu, wpadnie w łapy ludzi Sarena.
Sukin pip, gdzie ma się odbyć to spotkanie? Musimy ją ocalić!
Powiedz gdzie. Natychmiast.
Spotkanie ma być tu, w okręgach, w tylnej alejce, obok rynku. Pośpieszcie się, a zdążycie.
Tak, Wrex! <laughs>
Rzuć broń, Kroganinie!
Rzuć broń, Kroganinie!
Handlarz cieni zapłacił mi, żebym go zajebał. Nie zostawiam niedokończonej roboty.
Jeszcze Takashi, rzuć broń, Kroganie! I handlarz się nie zapłaci mi, żebym go pił. Nie zostawię niedokończonej roboty. Przecież on się poddał. Nigdy więcej tego nie rób. Zasłużył sobie na to. No, ech, no przecież on się poddał.
Nie strzelamy do nieuzbrojonych jeńców!
Ile osób przez niego zdechło? Zasłużył sobie. Zresztą mamy inne zmartwienia.
No zasłużył sobie.
Jeśli nie ruszymy teraz, Kwarianka będzie martwa.
Ale to było dobre, rzuć broń, Kroganie. Jezus Maria.